Hej, witajcie w nowym odcinku z Forza Horizon cztery na moim kanale. Wiedziałem, że to się nie uda, to było jakby skazane na... na... O, ale to się dobra, to ja przynajmniej muszę potestować, które drzewka się kładą, a które nie. Dobra, duża choina też się kładzie, także jest ok. Tylko te wielkie mają problem ze sobą, ale jest tutaj troszeczkę tak trudniej przez ten las, bo te liście, może to jest kwestia tego, że jest jesień, ale są strasznie nisko i nie widać takiego prześwitu jak w trójeczce. W trójce było przez taki, przez taki las chyba ciut łatwiej przecisnąć. Mm, takie przynajmniej jest moje chwilowe odczucie.
Sawyer Amy, and
Proszę bardzo, pierwszy wyścig wybraliśmy. Dobra, tamto drzewo musiałem wybrać.
so many Horizon Summers, but this is my
Dlatego musiałem gaz dołożyć.
autumn
Um, Cross w Taron House.
and gold. Everything looks so different.
Skonfiguruj zawody, proszę bardzo.
I'll get to congratulating all of the drivers who made it to the autumn season in a little bit.
Um, pierwszy wyścig sezonu jesień, jesiennego. Ona tam coś non-stop gada w tle, ale nie ma napisów i to mnie rozwala.
But first, how about I head about this? You know what might help? Some music.
Bo jak ona tam coś gada, to, to chyba jakby i nie ma napisów, to chyba to jest mało ważne, tak szczerze powiedziawszy. Cross.
So, I should probably let you know that the mud will be real slippy out there because of all that rain we've been getting recently.
Odnosisz łatwe zwycięstwa, tak więc chcę z tobą przymierzyć silniejsze drywatary. Chcesz podnieść obecny poziom trudności ponad przeciętny na wyższy, wybitny, otrzymać dwadzieścia procent kary?
Same course, totally different ride.
Chcę. <clears throat> Myślę, że mm, to jest zabójstwo w tym momencie. Tylko sobie jeszcze sprawdzę, tak ponadprzeciętny na wybitny. No, czy ja wiem, stary... Myślę, że to się może troszeczkę nie udać. Myślę, że może być problem z tymi drywatarami. Ale nie, są trzy okrążenia. Dobra, okej, a no to spoko. Muszę wyczaić, kiedy jest jakby wyścig, a kiedy jest sprint, czy, czy przed wyścigiem, gdzie to jest napisane. Spróbujmy. Łatwe zwycięstwa. Tam to nie było łatwe, stary. To było mega ciężkie tamto zwycięstwo poprzednie. Czy znaczy nie, jedno zwycięstwo, co się z Lambo ścigałem. Ty, ale no niemożliwe, że wybitne tak szybko jakby przeklepaliśmy. Jest jesień, leje deszcz, chlapa na drodze. To jest spoko, ej, ale ta gra będzie zróżnicowana, w sensie to jest, to jest what ty prezes. Ta sama trasa zupełnie inaczej wygląda, nie? Potem jeszcze będzie zima, tak. Dobry pomysł, jakby nie kojarzy. Jest jakaś inna gra, która tak zmienia sezony, w sensie zaliczyłem te, ten przejazd, czy nie? Zaliczyłem chyba. Tak. <clears throat> yy, nie ma chyba takiej gry, która mi tak... Ale no bez jaj, co to jest ten wybitny? Czemu tak łatwo mi dajecie wygrać? Jest to troszkę tak, w sensie... Nie było tak łatwo na tym ponadprzeciętnym. Chyba że akurat ten wyścig tutaj szutrowy to jest łatwa sprawa. Zawsze tu chyba było łatwiej niż śmigać po Po drodze, w sensie z Lambo się ścigać Subaru, które bujało. To może być naprawdę spoko. Uwaga, i w prawo, i dobrze jest, spoko. Zasubskrybujcie kanał, jeśli nie macie konta na YouTubach, to sobie załóżcie konto, wiecie, jak założycie na Gmailu, to macie tak samo jakby na YouTubie, także możecie pocztę na Gmailu założyć, te konta są współdzielone, to jest wszystko od Google'a i wtedy będziecie mogli subskrybować, lajkować, dawać łapki w dół i wiele, wiele, wiele rzeczy. A jak nie umiecie sobie założyć konta na YouTubie, to poproście starsze rodzeństwo. Też będzie spoko. A jak nie macie starszego rodzeństwa, to, to nie wiem, no to musicie poczekać, aż będziecie umieli. Baz Arena. Proszę. Ej, pięknie tu jest. Ja, ja chcę tylko zimę, jestem zawsze podjarany. Zima w grach to jest hit. To mi się tak zawsze podobało. Szczególnie w Call of Duty, jak były jakieś mapy zimowe, no to zawsze. Ej, naprawdę ja na tym wybitnym strasznie łatwo jest tu z nimi wygrać. Że jakby zero męki, nie? Odskoczyłem im i to bardzo, bardzo daleko. Naprawdę. Może tak trochę mija z celem. <laughs> Jak następny wyścig też będzie tak łatwo jakby ten, no to damy sobie jeszcze wyższy, wyższy poziom. Ale ja nie wiem, te drivatarki może się nie zaktualizowały do wybitnego czy, czy, czy coś. To jest aż śmieszne, przecież nie jadę jakoś specjalnie dobrze. Rewelacyjnie czysta jazda. Ja mówię, że to może być przypadek. Może być zupełny przypadek. Okrążenie nie będzie najszybsze. pięć, sześć, pięć, siedem, osiem, dziewięć, a jednak chyba rekord, chyba rekord okrążenia uklepałem. Tak mam wrażenie. Proszę bardzo. Mogłem, mogłem też pokazać przegrywów z drugiego i trzeciego miejsca, no ale już wiecie, no nie chciałem im robić tej kpiny.
What a drive! Woo! Oh, we'll have you in round two of the Dirt Racing Series. Thank you very much.
Hey mate, welcome to the Horizon Autumn Season. My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Want it to be you? Convince me. Beck tells me you're in round two of the road racing series. And Joel mentioned that someone named Mike Steele is after you about a stunt thing. Speaking of stunts, Jay's on the hunt for our next stunt hero. And Alex says he's ready to kick off round two of dirt racing, but he's really excited to get going on the cross-country series. Well, what are you waiting for?
O ty stary, dobra, wyścig pokazał, rajd przełajowy na przedmieściach. To było spoko, tylko że jest mega daleko tam do nich, ja bym coś po drodze może jeszcze zaliczył.
Hey, mate. Just letting you know the auto show is now open. Come on down and browse. Or I can send the catalogue to your house if you prefer.
I... Czy ja mam jakiś, w sensie, o ty! Niezła bryka. Cześć.
A to ja, ja po prostu. <laughs> Czekajcie, tak nam naklepali teraz nowych rzeczy, że ja nie wiem, co robić po prostu po kolei. Tu jest fotoradar, na jakiej prędkości? dwieście pięćdziesiąt siedem. Ale to jest strefa pomiarowa. Przecież to auto to w, w największych snach tyle ciśnie.
Good luck in the next round. I think you should stay tuned to Music Jam and the Block Party.
To jest, to nie jest do zrobienia tym Subaru. Trzeba coś kupić.
Trust me, it helps.
Pytanie, ile mam hajsu. Ojej, było dwieście, ale to już po ptakach z tymi <laughs> dwieście. Jadę mniej więcej w tym kierunku, w którym jest... No nie, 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 no przykro mi ba- bardzo, ale Subaru ledwo co dwieście dwadzieścia, to tam strefa pomiarowa się jednak chyba nie uda. To sobie możemy już... Czekajcie, dwieście pięćdziesiąt.
You've earned a skill point.
Jakbyśmy przejechali, tak jak jestem rozpęd... Co się stało? Stop!
You can use your skill point here to unlock car masteries. Every car has its own set, offering unique perks and bonuses.
Dobra, twój samochód rozpoznawalny w każdym miejscu, dostajesz premię do wpływu za kolejną...
But skill points can be spent on any car you own.
Okej. Tara, proszę cię, ja tu się skupiałem, żeby dwieście pięćdziesiąt siedem na wytrybowanym... Proszę bardzo. Wybierz. Mogę już jechać, bo już ja się boję, tam trochę cisnę za szybko. Posażenie opcji. No ty mówiłem! O tym właśnie mówiłem. Dobra, stop. Nie będziemy tego na siłę robić Subarką. Tylko y, ciśniemy na wyścig. Tutaj jesteśmy mega blisko tego, proszę bardzo. I w, w najmniejszym śnie nie mam, nie mam zamiaru tego zrobić tak, jak mi po G P S-ie pokazujecie, tylko właśnie w ten sposób. Proszę bardzo, to było piękne. Zakręt w moim stylu. Stop. Drzewa, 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 drzewa. Jestem. I dom. Domu to nie przy... Stop. Dziękuję. Czekajcie, bo nie wiem, czy tutaj kontynuuj. Nie wiem, w którym miejscu dokładnie miałem być. Solo, współpraca. Nie, no solo raczej. Następny rozdział, wybierz rozdział. Dajcie następny. Jaka różnica na wybierz rozdział, a następny rozdział, w sensie o co tu chodzi.
Look who it is. Ready to get back into the real excitement? I'll bet you are. Right, we've closed some roads over the coast. You'll want to take your car there. Can't let you out the stunt vehicle yet. You'll understand when you see it.
Okej, dobra. Rozumiem.
Off to meet the stunt unit on the South Moors. And don't make them wait too long, yeah? They don't like that.
sześć minut, sześć kilometrów. Stary, ty chyba mnie nie znasz. Lekko. Lekko. Patrz, jak to się robi. Może będę jeszcze... Czekajcie, stop, droga. Tu zmylił mnie gościu, który cisnął w lewo.
Nie! Mati, przyzwyczaj się, że oni jeżdżą nie tą stroną, co ty. Musisz to przy... No wyskoczyli mi dwóch nagle, nie było jak ich ominąć. A myślę, że... A dlaczego na wprost mi kazali jechać? A nie będzie łatwiej tak, jak ja chcę? Myślę, że może nie być. <laughs> Ale tam było to tak naokoło bardzo, o cztery sześć. Patrzcie, już mam o wiele mniej. Może być puls. Proszę, stop, moment. Dajcie mi tylko dostęp do asfaltu i będzie o wiele łatwiej. Jest. W lewo, Mateusz. Wybiło mnie przed tym, tak bym tu ładnie wylądował. To nie moja wina kompletnie. Proszę. Opanowany gitara. A dlaczego? Aha, dobra, okej. Już chciałem pytać, dlaczego on jedzie lewą stroną. Dobra, troszeczkę się zetniemy, tylko tak troszeczkę. I liczymy na to, że nic. Skręcaj w prawo. Wiedziałem idealnie w to. Już może tym rondem. Ej, rondo, widzicie? Objazd w lewą stronę to jest hit. Ja nie wiem, ja, ja bym chyba nie ogarnął, jakbym pojechał do Anglii jechać samochodem. Już tym bardziej, jakbym tam wypożyczył i gaz by był po prawej stronie. To najpierw by mi kazali chyba poćwiczyć. Ej, dobra, tu już sobie mogłeś odpuścić jazdę przełajem, człowieku. Tylko jechać najnormalniej w świecie. Już się boję tego samochodu kaskaderskiego, jakiś kombajn czy coś w tym stylu, coś, co nie może jeździć po normalnych drogach najprawdopodobniej. Ty, ale czasu to oni tu dają naprawdę za dużo.
Here we are. I'll do the final briefing and then you're on.
Okej. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Zaskocz mnie, zaskocz. O ty!
No jets or jumps this time. Just a beautiful high-speed drive along the coast road. Apparently it's all the same movie. I wouldn't know. Haven't read the script. You're driving this. What can I say? Sometimes there are perks in this job.
Okej. To jest jeszcze muzyka, jaką odpuścić.
Here we go. E twenty-nine. Beauty drive. Action!
<laughs> Mogę wyłączyć radio, bo to jest taka piosenka, na której na pewno wywali prawa autorskie, a tego nie chcemy.
That's a ninety-year-old racing car. It's gonna take some handling. Just don't hit anything, whatever you do.
Yy, ja mam czystą teorię na temat tego, że to się nie trzyma drogi. O ty prezes, w ogóle. A hamuje? Hamujemy, dobra. Daję radę to hamować. No i piękna jazda, patrz.
Coming up on the coast road now. Remember, we're going for elegant, smooth, Fast, so put your foot down.
<laughs> Uszkodzenia mi już tu wytyczyli. Jakie frajerstwo. Nie można się rozbijać faktycznie. To pierony. Nie zaliczą mi tego. Dobra, to te, tego, tego jakby się nie spodziewałem. Jeszcze mamy dwie minuty na to. Ile mam tego? Trzy kilometry. O ty, czyli najprawdopodobniej to trzeba jechać w miarę szybko. Bo jeszcze pewnie mi dali wybitny ten. Minuta. Na dwie, dwa, cztery. Dobra, jak można jechać szybko, to nie mam, nie mam problemu. Tylko jak wyskoczy jakiś większy zakręt, no to już jest po ptakach. Na przykład ten tutaj. No, mówiłem, mówiłem. Trzeba wyhamować troszeczkę. Jeju, kompletnie nie czuję tego wozu. Kompletnie. To płynie jak...
All the way up to the lighthouse. Come on, straight line speed. Here we go.
Wiesz co? Ja tam nieważne te uszkodzenia. Ja chcę tylko do, dokulać. Lewą stroną cię wezmę. Jehehe, udało się.
That was beautiful.
Dzięki. I utopmy go teraz.
The shot, I mean, the car and the setting and the whole effect. Your driving was half decent too.
Stary, jak ci klepnę zaraz, to zobaczysz. To jest koszulka z Forzy Horizon trzy, na tej zasadzie, dobra. I Forda Raptora jakiegoś dostałem w garażu siedzi. Może być całkiem przyzwoity. <clears throat> Za to, że grałem w trójeczkę, to mi go dali. siedem i pół koła. Uwaga, uwaga, uwaga. Samochód, samochód. Mm, no dobra, zawsze to można sprzedać. <laughs> Co teraz? Co mam teraz zrobić? Kaskader to można kontynuować, w sensie kolejny ten, jakiś rozdział? Pokaż, ej stop. Ja tylko chcę sprawdzić, wiecie?
Horizon, I've been having a chat with this young lad Alex, who's in charge of the dirt racing series. Said he wants to get me into the competition.
Pokaż solo. Wybierz rozdział.
Said anyone can be a rally driver if they've got the nerve. Oh.
No ty wpytkę, tych rozdziałów tu jest dużo.
I can't anymore because round one's done and only the qualifiers go through to round two.
Na tej zasadzie pokażcie trójka, co mam zrobić?
Shame. Yeah, Mal will just have to sit here being fat and old and spinning records. It's a hard job, but I'm willing to do it.
Ja myślę, że moglibyśmy to zrobić. Ja myślę, że to jest dobry pomysł z tym Lamborghini. Ten skok i te, te wszystkie. Myślę, że jest git. Rozdział trzy.
Good to have you back.
Now, this next stunt is gonna require skill, delicacy, and, uh, inertia. I'll give you the stunt vehicle now so you can get the hang of it. Just don't put too many scratches on it, yeah? We want it nice and shiny for the shoot when we get there.
Fajnie, cieszę się. Piękny zielony kolorek, jak daleko jest? Znowu, ty, no gdzie my jedziemy tak daleko? sześć kilometrów, osiem. Dobra, ale to jest przynajmniej, jeju, jak to się trzyma drogi, to już czuć. To rozumiem. Nie, nie to co poprzednio, ta łajba pływająca. Nie, jeśli będziecie grali w Forza Horizon cztery, no to doświadczycie tego. Tam to był hit. A tu się drogi trzymamy, no troszkę jest uślizg, ale to i tak... Ja mam pytanie, czy w scenie głównej można jechać bez lusterka? W sensie nikt się nie pokapuje, nie? O, o panie. Ale nie ma znacznika, że ma lśnić. Dajcie spokój, no wrzuciliście mnie do takiego wozu. Ja bym sobie w ogóle nigdy nie zaufał. Nie ma szans. Okej. Troszkę ta linia jazdy może nie była tak, jak powinna być, ale nawet, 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 nawet się udało. Nawet jakoś to przeżyłem. Stop, hamowanko, w lewo, kręć tym. Kręć tą łajbą. Pyk. Stop. I... Czekajcie, nie można dodać gazu, bo mnie obróci. I patrzcie, ten spokojnie na wczasy i tak jest pierwszy. I tak, i tak mnie wziął. Hop. W lewo. Dawaj. Odkrywanie drogi. Czyli tu jeszcze nie byłem. <laughs> cztery kilometry. Ej, naprawdę tego celu, w sensie to jakby nie jest wyzwaniem, tylko tu chodzi o to, żeby się przejechać. Mm. Au, no złap drogę, lewym kołem chociaż, o właśnie. Jeju. No dlaczego cię Mateusz tak znosi? Co jest z tobą? O, co tu biega? Dobra, gratuluję. dwieście dziewięćdziesiąt. Próbuję wyczuć to, w sensie tak, o właśnie, żeby tak bokiem fajnie jakoś, ale to jest jakby kwestia tego, że, że troszeczkę trzeba wprawy pochytać i dopiero wtedy jakby czujecie samochód, że jedzie tak, jak wy chcecie. Muszę się przyzwyczaić do tego, że oni jadą po tej stronie z naprzeciwka. Mm, troszeczkę przesadziłem drzewa po tej stronie, ok, i wracamy.
It's another jump.
Jestem.
Still the same movie somehow. Apparently they tried to do this one with computers and it just looked rubbish. So you're gonna do it for real.
Ej, okej, ale w, mimo tego, że na przykład trójka była już rozwinięta, to tutaj i tak powprowadza, powprowadzali dużo nowych fajnych rzeczy, że jest ciekawie, jest co robić i, i zobaczymy, jak to będzie dalej. Stop. No prawie.
Right, this is the place. This is a tricky one, a jump.
Across a river, loads of rocks. Focus. Get the car to speed.
Jak jedziemy dużo kamieni i droga taka ten, to ten samochód nie może lśnić, tylko być poobdzierany, będzie bardziej filmowe.
Forget about the river, forget about the rocks. You just worry about your speed and the ramp. I'd say you'd need at least a hundred miles per hour to reach the far side. When car jumps go wrong, they hurt. Trust me. But we've stiffened the suspension and there's a solid five point in there. We've done all we can for you. Best of luck, kid.
Okej, pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa, czyli po prostu jak, jak, jak nie damy rady, no to powinienem to przeżyć.
Let's do it. Scene sixty-seven. Waterfall jump. Action!
<laughs> Ja się nie czuję, jakbym był w Forzie Horizon, tylko o ty panie.
Fast and flat and level, kid. You can do this.
Chłopie, co ty sobie tu... Dobra, lekko. Rozdział ukończony.
And cut! You all right, kid? Of course you're all right. Why wouldn't you be all right? Wasn't worried about you for a second.
Tak jest, ale pasy sześciopunktowe to kto montował? Na, na czyje zlecenie? Jedziemy sobie jeszcze jakiś wyścig klepnąć. Ogniem, ale się nakręciłem na tą grę, to jest spoko, naprawdę hicior. Dobra, zdobywasz trzy gwiazdki, ja tam wiem. Bilansy, wpływ, akcja. Zawody pokazowe Behemoth. Dziękuję. Fortune Island. Pokaż to.
Great news! I've found a driver for our first showcase event. A rookie, no less. Unproven, but highly skilled. Huge potential. I think they're going to make this one to remember. So, you doing anything right now?
Aha, czyli ja nie mogę jechać kompletnie nic innego, jak tylko i wyłącznie te zawody w tym momencie. Dobra, to ja bym sobie wyznaczył trasę i dokulał się tam, ale to sobie zrobimy w kolejnym odcinku, no bo chcę, żeby to było na, na początku jakby, wiecie, na początku następnego, żeby to wszyscy zobaczyli, bo dobrze wiem, że nie wszyscy oglądają odcinki do końca, tylko początek jakby większość ogląda.
Planes, trains and automobiles, Horizon. So I suppose all that's left for this next showcase is... Well, let's just say it doesn't have wheels or wings, but it made a right flipping noise when it came out the auto show, and it should make a right flipping opponent in this next race.
Tak, tak, co to jest tu jakaś widokowa rzecz. To ja się tam dokulam poza odcinkiem i sobie zaczniemy od tamtego miejsca po prostu nagrywanie kolejnego materiału.
I certainly won't be missing it. You just stay tuned to Access.
Może po drodze jeszcze tu jakieś itemki typu, no może nie tyle co itemki, co na przykład jest tu tablica pokazowa, to wszystko zrobię, jak po drodze będzie wyskakiwać. No i teraz to tyle, zostawcie łapę i widzimy się w następnym materiale. Teraz to tyle. Trzymajcie się. Cześć.